Zakręć kołem, Suzy. Surowa ryba? Mówicie poważnie? To zrujnuje mój tort. Zresztą nie widzę tu żadnej ryby. No i dobrze, obędziemy się bez niej. Suzy tutaj jest. Gdzie? W ogóle jej nie widzę. Po prostu odwróć głowę, nie udawaj. Przepraszam, po prostu nie zauważyłam. Tutaj. Teraz widzisz? A, bardzo dziękuję. Bez ciebie na pewno bym jej nie znalazła. Dobra, położę ją na torcie. Właśnie tutaj, na samym środku. Podoba ci się? Mary, gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Ej, Mary, wracaj! Jestem. Myślałaś, że mnie oszukasz, Suzy? Nie uda ci się. Co ty zrobiłaś? Zniszczyłaś moje ciasto. Pomyślałam, że trochę ci pomogę. Dzięki. Mogłam się bez tego obejść. Wystarczyła mi jedna rybka. Teraz muszę zjeść to obrzydlistwo. Fu, mój tort jest zepsuty. Smakuje obrzydliwie. Nie dam rady nawet dokończyć tego kawałka. Nie mogę nawet na to patrzeć. Muszę to natychmiast popić czymś smacznym. Ej, oddawaj to wbrew zasadom. Nie można używać niczego dodatkowego. Ale musiałam się napić.